Aha, na WSL-u trzeba sobie odświeżyć to. Game My Life. Game My Life, jest apka. No i potworzone już są foldery na rzeczy, które będą potrzebne tam, ale to zaraz. Mamy MDK jednego i ten MDK dotyczył chyba samej gierki, <laughs> samej apki, co do założenia. Już patrzę czego, bla, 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 tak, zgadzam się. Plan projektu, architektura, segmenty, bla, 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 bla. Podział na foldery, frameworki. Tak, kurde, trochę to wygląda, jakby to było wszystko. Nie wiem, co on tutaj jeszcze myśli. A, samo wprowadzenie aplikacji. Okej, dobra. Fajnie to zrobił. Ta aplikacja wygląda, że będzie miała ręce i nogi. Dajmy mu jeszcze chwilę, żeby sobie... O, ogólne założenie i szczegółowa wizja. Bardzo fajnie to podzielił, no. I